Właśnie do malutkiego sklepiku, e, gdzie gość sprzedaje amunicję. Dzisiaj jest Halloween, będziemy... Puścimy go. E, będziemy rzeźbić e, w dyni. Właśnie zrobiłem małe doładowanie do mojej zbrojowni. To są naboje kalibru czterdzieści Smith and Wesson i będę je ładował do Glocka dwadzieścia trzy. Po załadowaniu e, pójdę trochę postrzelać. W ręku trzymam pistolet Glock dwadzieścia trzy o kalibrze czterdzieści. E, pistolet został wykonany w Austrii. Do niego magazynek trzynaście naboi mieści. Magazynek został załadowany. W komorze nabojowej jeszcze nie ma naboju. Przeładowujemy. Nabój jest w komorze nabojowej. Mamy stalowy cel w odległości dziesięć metrów. Wystrzelaliśmy wszystkie trzynaście naboi. Magazynek jest pusty. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tyle razy strzelałem w spód dyni. Jest na to prosta odpowiedź. W nocy chcę włożyć świecę, żeby ładnie było widać. Trzeba rozwalić spód, żeby się, żeby po prostu świecę wstawić. Drugie pytanie, jakie może wam się nasuwać, dlaczego tylko po jednym strzale w oczy i po jednym strzale w nos?
Jak odwrócicie dynię, w ten sposób mamy nierozwalony tył dyni. Tak więc jak zaświecimy świecę w, do, w nocy, tą twarz będzie widać z dwóch stron, a nie tylko z jednej. A teraz z drugiej strony.